Dzień dobry Państwu, nazywam się Daniel Jaworowicz. Witamy Państwa na naszym kolejnym nowym nagraniu. Tym razem będziemy rozmawiali o książce Dość, nowej książce, którą teraz ostatnio wydaliśmy i tak naprawdę to jest wznowienie książki, która już kiedyś była dostępna w Polsce, teraz jest nakład ponowiony. Jest to książka wydana wspólnie z Polskim Towarzystwem Ekonomicznym. Książka Dość autorstwa Johna Bogle'a, zaraz powiemy, kto to jest za autor, a rozmówcą ze mną jest Rafał Janik, którego już znam wiele lat. Zrobiliśmy kilka książek, Rafał kilka napisał własnych. No, także cześć Rafał.
Cześć, cześć, witaj. No cieszę się, że się udało. Mam nadzieję, że to jest początek cyklu takiego. Mocno za tym optowałem, żebyśmy porozmawiali o tej książce jako taki początek.
No, ja się chciałem trochę wykręcić, ale nie udało się. <laughs>
Więc jeżeli pójdzie nam dobrze, no to będziesz miał, mam nadzieję, jeszcze więcej pracy, no bo jak sami wiemy, trochę książek nam w poczekalni czeka.
Czeka. John Bogle dla wielu osób, które już są w jakiś sposób obecne na rynkach finansowych czy inwestycyjnych, to jest postać generalnie znana. To już John Bogle bodajże zmarł, nie chcę, w 2019 roku, więc teraz już można mówić o nim w czasie przeszłym, ale tak naprawdę zrewolucjonizował ten świat finansów, który mamy dzisiaj, bo przecież to on w latach 70.
8 lat temu, 5 lat, w 19 roku. To 5, no.
zaczynał tą rewolucję inwestowania indeksowego. Czasami jest to mylnie traktowane jako synonim inwestowania pasywnego.
Mhm.
To nie jest jednak tożsame, chociaż no, to tak jak prostokąt jest kwadratem, kwadrat nie prostokątem, coś takiego, nie?
Tak. Tak, i nie wszystkie ETF-y są pasywne, ale to tak.
Dokładnie, dokładnie. No, więc on rozpoczął tą rewolucję w latach 70. Na początku był takim trochę, powiedzmy nawet w pewnych momentach personą non gratą, taki niezbyt lubiany w tych kręgach inwestycyjnych. Przebijał się dosyć długo, żeby jakąś tam tą swoją pozycję wyrobić. No ostatecznie mu się udało, bo dzisiaj ETF-y no to są na piedestale, można by powiedzieć. To się staje wręcz modne, nie?
No tak, ta jego awangarda, no bo to słowo znaczy właśnie jego fundusz, no to jest jeden z największych w trójce, powiedzmy, tych pod względem aktywów zarządzaniem największych funduszy świata, no to się zgadza. Ale ta historia, o której mówisz, właśnie jest dość szeroko tu opisana właśnie w Dość. Jeden rozdział poświęca temu mocowaniu, to przyznam, że no facet miał zawzięcie, nie? Że był taki widać, że strasznie mu zależało na przeforsowaniu tego, no skądinąd bardzo prostego rozwiązania, ale to też trafił po prostu na taki beton, W którym no, ci jego współudziałowcy funduszu jakby zupełnie im się to w głowie nie mieściło. Jak można przyjąć bierne, pasywne podejście indeksowe, nic nie robić, obniżyć koszty, przecież to się w ogóle z czego, jak na czym to zarabiać, prawda? Więc ta historia jest niesamowita, jak on to w ogóle zdołał tą ideę urzeczywistnić.
No, jedna rzecz to jest tutaj w tej całej rewolucji to jest prostota, a dwa to jest po prostu taniość, że to było niezwykle tanie.
Mhm.
Nie wiem ile teraz, może kojarzysz, ile są teraz koszty zarządzania w Vanguardzie, jakie w zależności od funduszu.
Zależy od funduszu, 0,1 do 0,3%, nawet poniżej, tam setne, w ogóle w setne procenta od aktywów to idzie.
No i teraz można sobie powiedzieć, jakie są teraz koszty. W latach 70. na pewno były wyższe, ale dzisiaj jakie są koszty w aktywnych funduszach?
Dwójka i to ponad jeszcze, no bo to przecież mamy jeszcze jakieś, niby jest ustawowe te 2% od aktywów, ale plus jeszcze jakieś narzuty, więc jest tego sporo.
Czyli to jest, tak naprawdę prawie 2%, czyli po 5 latach i tak 10% oddajemy funduszowi aktywnie zarządzanemu versus pasywny, gdzie byśmy oddali jakieś ułamkowe rzeczy, które tak naprawdę pomija się w tym szacunkach tak naprawdę, nie?
Mhm. Jakieś ułamkowe rzeczy, nie? Tak.
Więc to jest ten jeden element rewolucji, a drugi to jest po prostu prostota. To jak ja mówię, że to jest po prostu inwestowanie dla głupków, nie?
Mhm. <laughs> Dla opornych, tak, no.
Bo no, dla bystrzaków są takie serie książek też, nie?
<laughs> Aha.
Ale tak naprawdę dla głupków, bo tam nic nie trzeba,
No tak, trzeba jedynie podjąć decyzję zakupową.
nic nie trzeba wiedzieć praktycznie.
No to jest jakby cała nasza aktywność, a potem sprawdzać, co się dzieje i czerpać korzyści z tego ogólnego wzrostu gospodarki. Skłonność do gmatwania różnych rzeczy, no od systemu podatkowego przez politykę, ekonomię, prawo i wszystko co jeszcze.
Mhm.
A tu człowiek nagle powiedział, no ale czekajcie, zróbmy to prościej, no bo te dowody rynkowe, statystyka mówi, że pasywny indeks, czy po prostu takie inwestowanie jest lepsze niż 80%, 90% opcji wszystkich.
No, były te statystyki, tak? No to też w Polsce chyba parę lat temu była taka sytuacja, że ten fundusz chyba, który został nagrodzony jako fundusz roku, tak? To było na jakiejś tej gali parkietu i on miał, nie wiem, ujemną stopę zwrotu chyba, tak?
Mhm.
Ten, co wygrał, nie?
Tak.
Czyli zwycięzca.
No bo ale pobił rynek, nie?
Ale no okej, no ale jeszcze trzeba było zapłacić za utrzymanie, nie?
<laughs> Tak, no.
Tego funduszu, no.
No to jest główny zarzut właśnie, że te aktywne fundusze, gdyby one, statystycznie mówię oczywiście, nie, żeby dawały jakby rekompensatę ponad te opłaty, żeby to było nie na przykład 10%, a 20%, no to wtedy ja bym bardzo chętnie, czy myślę, że klienci bardzo chętnie ponieśli te koszty, ale te wyniki są praktycznie takie same.
Mhm.
Mało co dziesiątemu w zasadzie się średnio udaje to pobić. W ogóle umieralność funduszy jest ogromna, więc no, założenie jest całkiem niezłe.
No i myślę, że takim podzałożeniem tego założenia, że trzeba upraszczać pewne rzeczy, to jest to, że ludzie Nie chcą się interesować finansami.
Mhm.
Nie?
Mhm.
To nie jest fascynujące, jakby bardziej fascynujące jest obejrzenie meczu sportowego albo, nie wiem, pójście ze znajomymi gdzieś do miasta, a nie inwestowanie. No i
Tak, no może dla niektórych jest to wszystko, ale dla większości rzeczywiście to jest sposób tylko trochę takiej elektronicznej skarbonki, do której wrzucasz. Fajnie, żeby po prostu coś zrobić z tymi pieniędzmi, ale no ile osób statystycznie mamy ekonomistów?
czyli to jest trochę tak, jak można by powiedzieć, że z dietetykami, tak? Że każdy z nas w jakimś zakresie musi być dietetykiem, czyli znać się trochę na zdrowym żywieniu, nie wiem, nie jeść tłustych rzeczy, żeby w jakiś sposób móc funkcjonować we w miarę relatywnie zdrowy sposób i podobnie jest w finansach, że musimy znać jakąś, mieć minimalną naprawdę wiedzę, ale no nie każdy z nas w ogóle ma ochotę stawać się ekspertem ekonomicznym, tak, czy finansowym, no bo to
Mhm. Mhm. Tak. No w ogóle ta książka mnie, o tyle mi się, w ogóle przejrzałem całą bibliografię, no tam się doliczyłem chyba 11 książek łącznie. Najbardziej znana jest ta zdroworozsądkowa książka, ta książeczka o inwestowaniu, no w której to jakby główne te założenia są opisane. Tutaj Bogle trochę odchodzi, bo część dotyczy oczywiście giełdy, ale jest dużo po prostu takich wątków życiowych, biznesowych, nie, majątkowych.
no chyba no, tutaj w podtytule jest Prawdziwe miary bogactwa, biznesu i życia. Nawet nie wspomina za bardzo o inwestowaniu tutaj, nie?
Tak.
Tam nawet można powiedzieć, że to inwestowanie to myślę, że tak naprawdę to jest z 20% może tej książki, bo 80% to jest dużo o gospodarce, dużo o podejściu do robienia biznesu, dużo o ogólnie podejścia też do innych ludzi tak naprawdę, takich no, czy swoich partnerów biznesowych, ale też w jakichś takich lokalnych, nie wiem, grupach jak firma, czy jak żyć, no po prostu.
Tak. Tak.
No. Mówimy, że rewolucja, generalnie mówimy, że on tą rewolucję w jakiś sposób poprowadził i można powiedzieć, że ona teraz osiąga sukcesy. No ale co by było tak naprawdę, jakby się wszyscy tak zmówili i już nikt by nie inwestował aktywnie i wszyscy powiedzieli, dobra, to już kupujemy po prostu te indeksy, tak jak tam z tych wag wynika i już się niczym nie interesujemy. I teraz nie ma w ogóle inwestorów aktywnych. To
Wcale daleko nie jesteśmy, bo jak sobie spojrzysz na wykres, powiedzmy, na napływów, odpływów kapitału, to no, zdecydowaną przewagę mają już w tej chwili te pasywne fundusze. No i problem się robi właśnie z taką trochę zbyt dużą polaryzacją, że jeżeli nie łapiesz się, wiadomo, no i tak summa summarum liczy się biznes, czyli wyniki finansowe. Natomiast ja to już wcześniej w jednym takim panelu dyskusyjnym poruszyłem, że nie podoba mi się właśnie ta zbyt duża, że pasywne inwestowanie wybiera ci na przykład indeks S&P, no bo jako ten najpopularniejszy indeks świata i mówi inwestuj według wag w Nvidia, Tesla i tak dalej, co no, sprzyja przewartościowaniu trochę, nie? No bo są z jednej strony te standardy takie wyceny, standardy rachunkowe, Okej, no to jest trochę opinia versus opinia, nie? Czy na przykład dana spółka jest przewartościowana, czy nie. No ale możemy jakby w jakieś tam rachunki prawdopodobieństw przyjąć, że no mówimy, że ta nasza wspaniała siódemka tam podaj, no to jest naprawdę no, mocno wygórowane wyceny. One zawierają ogromne, czy jakby mieszczą w sobie, czy mają ogromną wagę w S&P 500. No i teraz, jeżeli ja mam proporcjonalnie do nich, jako inwestując pasywnie, kupować właśnie te walory, no to się robi trochę ryzykownie, nie? Że to jest właśnie główna wada, którą ja widzę w tym podejściu, że owszem daje ten stan średni, tylko że ten stan średni czasami potrafi trochę się odchylać od, można powiedzieć, takiej normy, nie?
Mhm.
Ogólnogospodarczej.
Czyli z jednej strony propagujemy to inwestowanie indeksowe, ale z drugiej strony też to inwestowanie indeksowe, żeby utrzymać jakąś realność wycen, jest uzależnione od inwestowania aktywnego.
Mhm.
Jakby jedno bez drugiego nie bardzo może istnieć, bo jak jedno zaniknie, to się zrobią jakieś absurdalne po prostu wyceny, tak?
No to tak jak jeden ten cytat, który zapamiętałem, że on właśnie Bogle mówi o dość w różnych jakby rzeczach i jakby zakłada, że mniej, tam jest chyba rozdział czy podrozdział, więcej inwestowania, mniej spekulacji. On zakłada, odnosi się w ten sposób, że mamy profesjonalnych inwestorów zarządzających, którzy, no mówię, są standardy wycenowe, jest jakiś profesjonalny osąd, a mamy właśnie spekulantów, którzy stwierdzają, to jest modne aktywo, nabywamy je. I teraz rodzi to takie ryzyko, no, na co zwraca Bogle, strasznie mi się podoba, że w którymś momencie ci profesjonaliści stwierdzą, a po co ja mam dokonywać tego osądu, jak mi za to nie płacą, ja mam success fee od zysków, a nie od tego, że ja mam mądrze wyceniam fundamenty, nie?
Mhm.
I dochodzi do takiego czegoś, do jakiego trochę zaniku, nie? Że uderzamy, odłączamy się od tego osądu, a podłączamy się tam, gdzie jest po prostu fajnie, gdzie się gromadzimy, gdzie jest dużo inwestorów, nie? I w tej chwili niestety, czy stety, no, to jest tak popularne podejście to pasywne, jest tak duża dostępność ogólnie, czy kapitału, łatwość po prostu inwestowania, że są przypadki, w których po prostu ci profesjonaliści są zasypani. Nie? No chociażby ten nasz GameStop, tak? Ta słynna spółka, która była na granicy bankructwa, ale zmówili się inwestorzy, że ją wyciągną za uszy, przez to pobankrutowały profesjonalne fundusze, więc no to trochę ten rynek destabilizuje, nie?
Mhm.
I Bogle już na to zwraca uwagę, a nie wiedział przecież o tym pisząc, że takie coś będzie miało miejsce, nie? A już ostrzegał kilkanaście, kilkadziesiąt lat temu przed tym.
Mhm. Wracając trochę do książki, <clears throat> żeby oddać pewną ideę, która tutaj się przewija cały czas w tych jego spostrzeżeniach, bo generalnie on tę książkę pisał raczej u schyłku swojego życia i ta książka generalnie to jest jakieś takie, ja to nazywam takie książki podsumowujące tam życie, przemyślenia, wnioski, spostrzeżenia danej osoby.
Mhm.
No i chciałem przeczytać jeden z krótkich takich cytatów, które on zamieścił na początku jednego z rozdziałów i potem się ciebie zapytam, co on mógł mieć na myśli, bo mi się wydaje, że to jest, dobrze oddaje ten cytat czy fragment, taką ogólną ideę, która się, że tak powiem, przechodzi przez całą tą książkę.
I teraz brzmi to tak. <clears throat> Jedni ludzie zarabiają na życie, wykorzystując naturę i czerpiąc z trudu swych rąk. Nazywamy to pracą. Inni zarabiają na życie, wykorzystując tych, którzy zarabiają na życie, wykorzystując naturę i czerpiąc z trudu swych rąk. To nazywamy handlem. Jeszcze inni zarabiają na życie, wykorzystując tych, którzy zarabiają na życie, wykorzystując tych, którzy zarabiają na życie, wykorzystując naturę i czerpiąc z trudu swych rąk. I to nazywamy finansami. Nie? Tu wiadomo, trzeba zachować tam pewien zdrowy rozsądek przy ocenie tego, bo to nie chcemy powiedzieć, że finanse to już jest takie totalnie B, żeby to wziąć i wyrzucić po prostu do śmietnika i w ogóle zlikwidować z naszego życia. No ale z drugiej strony zarzuty też są pewnie dla wielu zrozumiałe, nie?
Podoba mi się, no bo czasami łatwo zapomnieć w tym oceanie liczb i tych tańczących wykresów, że prawdziwy świat jest za oknem, a nie na monitorze, że to, jak nam się żyje, nasz standard życia zależy od naszej organizacji pracy, produktywności, tego, jak mamy właśnie te stosunki pracy uregulowane, to, że ludzie po prostu jakieś czynności wykonują, a finanse to jest tylko jakby tego odzwierciedlenie, nie? Czyli mamy stronę aktywną, czyli wszystko, co robimy, tak jak w księgowości, a mamy też pasywną, nie? I to co na koncie, to tak naprawdę jest jedynie wizualizacja istniejących dóbr, nie? Masz, nie wiem, samochód, no to znaczy, że gdzieś u kogoś na koncie jest ekwiwalent, niekoniecznie u ciebie, nie? Ale jest ekwiwalent tych pieniędzy. Masz wybudowany dom, to u kogoś jest ekwiwalent pieniędzy, na przykład u firmy deweloperskiej, nie? I jakby już wchodzimy trochę w makro bardzo ekonomię, natomiast mamy stronę tą wizualną, aktywną, nie? Czyli wszystkie rzeczy, jakie stworzyliśmy, za które ludzie chcą zapłacić, za towary, usługi. No i mamy te finanse, które są tylko jakby na doczepkę albo no są tylko ilustracją tego, nie? A nam, i ja pamiętam właśnie z lektury, nie? Że Bogle to zwrócił uwagę, że teraz się to odwróciło, nie? Kiedyś finanse były uzupełnieniem realnej gospodarki, a teraz mało kto robi i większość, w sensie robi fizyczne rzeczy, nie? Czyli jakby a większość pracuje w finansach, które no, gro PKB generują, nie? Więc to się tak...
No, trochę tu przyrównuję tak naprawdę finanse do jakichś pasożytów, które po prostu drenują tę raz, że siłę roboczą, bo to też jest kwestia tego, że to zabiera kapitał ludzki, że ci ludzie mogliby, nie wiem, wyszukiwać lekarstwo na raka na przykład, zajmować się jakimiś bardziej pożytecznymi rzeczami, ale nie, oni tutaj właśnie w Excelu gdzieś tam jakieś tam coś dodają, coś odejmują, coś tam wyliczają wartość czegoś i to zajmuje jakby energię, nie?
Tak, a ten drenaż, no to rzeczywiście, nie? No bo nieraz widziałem takie, czy ankiety, czy jakieś tam po prostu takie anegdoty słyszałem, że no co, no praca marzeń, no to w tej chwili w Amsterdamie, no już nie w Londynie, albo na Wall Street, prawda? No bo tam, albo po wyjściu z Wielkiej Brytanii, no już LSE, czyli ta londyńska giełda, już ma mniejsze znaczenie.
A czemu w Amsterdamie? No, tak?
Teraz największa giełda to Euronext amsterdamski, nie?
A,
Tak swoją drogą. Już nawet też nie niemiecki, nie? Deutsche jest chyba już na drugim miejscu.
okej. Rafał, podsumowując tą krótką rozmowę, dla kogo myślisz, że ta książka jest odpowiednią lekturą?
To jest, często się zaczyna od tego, nie?
No,
A jest to najcięższe jest.
wina prowadzącego, że skończył tak.
Nie, nie. Uważam, że to dobre jest umiejscowienie, ale też odpowiedź nie za łatwa, nie? No bo to z jednej strony jest zarówno trochę dla finansistów, zarówno dla po prostu menedżerów, biznesmenów. No a chyba tak najogólniej mówiąc, to jest to dla wszystkich, którzy by chcieli poznać takie trochę zbilansowane życie, dowiedzieć się, gdzie są właśnie te granice w finansach, w jaki sposób, no nie wiem. O, może tak, to jest po prostu poradnik o życiu, które jest zrównoważone, czyli kładzie aspekt po prostu na cieszenie się to naszą tutaj fizyczną obecnością, kładzie jakieś tam takie elementy dżentelmeńskie, na takie po prostu trochę XVIII czy XIX wieczne zasady, a trochę odwodzi od wciskania się czy jakby poświęcania rzeczom takim trochę nieistotnym właśnie, nie?
Mhm.
Chociażby na naszej giełdzie finansom, no żeby mówi o tym, że to niekoniecznie musi być miejsce dla każdego.
Ja bym dodał od siebie, że to jest książka dla ludzi, którzy chcą żyć mądrzej i uczciwie. A to, jak ty się odniosłeś do tych dżentelmeńskich zasad, to też właśnie tutaj kartkowałem, bo to jest... Cała książka generalnie jest podzielona na trzy części, czyli część pierwsza pieniądze, część druga biznes, część trzecia życie. No i w tej części życie, czyli części trzeciej, jest właśnie rozdział zatytułowany Za dużo wartości z XXI wieku, za mało wartości z XVIII wieku.
O.
Czyli Bogle też odnosi się do tych wartości dżentelmeńskich.
Aha.
Nie? Dobrze, Rafał, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Dziękuję Państwu. Gdyby Państwo byli zainteresowani książką Dość, to ona jest do nabycia na naszej stronie księgarni internetowej www.maklerska.pl. Dziękuję i do zobaczenia.
Dziękuję.